5 minut zapierdalania na pełnych obrotach! Odpocznijcie sobie później! Kurde, za mało jest moim zdaniem podejścia do gry. Wszystko musimy grać na długo. Tak jest, łapcie ich! Brawo! Jedziesz! Graj Wojtka!
Wojtka, Wojtka!
Już Wojtka! Szybciej piłka!
Ja.
Graj, graj, graj!
Kurwa, nic nie filmuję. Tutaj się patrzę, tam.
Podpowiadać sobie o tym kryciu, no tam.
A, i oczywiście nie było tego.
Podejdź mu ktoś! Podejdź mu!
Trzymaj go, ten, Maciu, Bana, trzymaj tamtego.
Graj! Dobrze! Panowie, bardziej do gry podchodźcie!
Rożny, rożny!
Zaszę. A gdzie tam ta? Już.
Co taka? Nie ma no.
No nie ma piłki.
Daj mu tą piłkę!
No?
No tak, to.
Przecież on tą wykopał.
Wszystkie są takie same, a czasu nie ma.
A ty czemu dzisiaj nie grasz? Ja? No bo gra podstawowy bramkarz.
O!
Ach, piękne było!
Ja nie mogę.
Ja to tylko wiesz, w obwodzie. Może kiedyś wywalczę sobie pierwszy skład, nie? Do gry! Nie uciekajcie mu, podejdźcie! Grajcie krótko!
Ja nie mogę, przecież...
Dobra, dobra! Łap już, Gumiś!
Ja nie mogę.
Gumiś dzisiaj ma po prostu pecha, no. Brawo, brawo, nasza będzie!
Weź.
Zastaw nasza! Blisko, łapiecie! Nie dajcie się odwrócić! Tak jest! Jedź tam z nim, Artur!
Ja pierdolę, no nie można dokładniej!
Tu.
Kurwa wasza mać!
Patryka ma! Brawo!
Ja nie mogę.
Nic nie wychodzi.
Powrót!
Nic nie wychodzi.
Brawo, brawo! Graj już obieg, graj już obieg!
Kurwa mać.
Ja nie.
Oj, oj, oj.
Dobre, dobre! Łapiemy wysoko!
Idziesz, Wojtek?
A.
Nie traćmy tak głupio piłek!
A tu kto wziął? Nie, bo po co?
No jak to, kurwa, jakby zostawił.
Brawo, brawo!
Idziesz, Lester, idziesz, idziesz, idziesz.
Jedziesz już, Artur!
Przewagę róbcie.
Podejdź mu ktoś! Gdzieś ten.
Dobrze.
Podejdź mu na krótko, Gumiś! Podejdź mu na klepę! Jest! Pięknie!
Zajebista! Właśnie może.
Nie, ja nie mogę, ja kolano sobie rozwaliłem.
Dlaczego?
I teraz pełna koncentracja! Każdy broni! Nie ma zawodnika, który nie broni!
No teraz obawiam się, że się cofniemy i...
Zejdź już tam, Gumi, zejdź już tam. Nie daj mu podać.
No graj!
Dobrze, dobrze!
Strzał!
Brawo! Ale wracamy! Dwóch was tam zostało! Powrót! Brawo, Wojtek! Brawo!
Co jest?
V.
Aha.
Minutka jeszcze. Minuta.
Widzisz? Wygrana wam wystarczy?
Będziemy mieli piłkę.
Pięcioma!
Musimy wygrać z tym chaosem?
No musicie, jeżeli chcecie mistrza chyba, nie?
Aha, bo kurwa, ja myślałem, że oni już mają ten, zapewnione utrzymanie.
Sam na sam!
No daj mu do pustej!
No kurwa!
Ale jak ja mu kurwa krzyknąć, jak bieg kurwa, bieg koniec.
Weź ty ponagrywaj trochę, już mimo że w rękawiczkach to...
Kurwa, dwie meczówki były.
Na razie jest dobrze.
W tej chwili to już my powinniśmy sobie spokojnie grać i...
A, brawo!
Oni już sił nie mają. Powinniśmy ich zabiegać, kurwa.
No dobra, no spokojnie, no spokojnie.
Podejdź, Artur! Kurwa, ja sobie coś z kolanem zrobiłem.
Bo tu już nie do gry.
No nie, ja już nie nagrywam. Znaczy, już bym dawno szedł przecież. Kurwa, ja nie. Mówię. Kurwa, aczkolwiek nie wiem, czy już to ja lepiej.
Czas masz! Dwóch na dwóch! Podejdź, jeszcze Marek biegnie! Jano, dołącz też!
Marek idzie.
O, ja lubię.